Gott erhalte Franz der Kaiser.
Unseren guten Kaiser Franz.
Ja przepraszam bardzo, ale kiedy Wielka Brytania dołączyła do wojny i to po stronie Niemiec? Ja myślałem, że oni będą neutralni, że nie mają kontentu przygotowanego. A oni zaatakowali Francję. Na szczęście nie walczą z nami, czyli nasze handel i handeli jest bezpieczne i nasze kolonie też są bezpieczne. Jesteśmy troszeczkę otoczeni, ale my dzisiaj musimy jakoś uratować Francję, a jeżeli Francja ma jeszcze wroga w postaci... Jezus, Napoleon ma teraz prawdziwy Endsieg. <laughs> Co prawda my go zabezpieczałem przed Rosją i większością Prus, ale... No, taki napoleoński Endsieg też mógłby być. No nic, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, świąteczny Endsieg, znajomy króliczka, zajączka, yy, Kaisera, szpiega naszego kochanego, łapek w górę, soczysty komentarz, Der Bruderkrieg na Hearts of Iron cztery. Yy, kontynuujemy nasze zmagania. Tutaj nie ma dobrego miejsca, gdzie moglibyśmy się zatrzymać naszą ofensywę, więc ja ją zatrzymuję w tym momencie. Bo ona mogłaby się jeszcze toczyć, ale na razie nam nic nie da, bo Prusy i tak nie skapitulujemy. Może gdyby nie było wojny z Rosją, w sensie mielibyśmy tutaj, no to można by było coś pokminić, ale niestety to jest, to jest tak naprawdę jeden gigantyczny front, więc tutaj przebicie dalsze nam nic nie da, poza tym, że mielibyśmy prestiżowe zwycięstwo z zajęcia Berlina. Ważniejsze jest uratowanie znowu, po raz kolejny, południowych Niemiec, a co jeszcze ważniejsze w Hancji w tym momencie. Mam nadzieję, że Napoleon jednak coś tam posiada i że nie inwestujemy... Aha, yy, Czarnogóra, ta, ten nasz papecik, ja wiem, że mogę tutaj z nim podziałać, ale ja nie chcę sobie otwierać kolejnego południowego frontu z Bułgarią i Grecją. Na razie, na razie udajemy, że ich tam nie ma. To jest taki nasz y, strefa zdemilitaryzowana, nikogo tam nie ma i nikogo tam nie zapraszamy. No dobrze. Y, przerzućmy na szybko dywizję i przygotujmy się, bo widzę, że nawet pod Bambergiem. To niedawno to puszowałem, pamiętacie? Tą, tą V D, Bamberg i to wszystko, to Nürnbergie to był wielka kontrofensywa i co? I, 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 i znowu to samo. No dobra, ale spróbujmy. Ile jeszcze czasu trwa ten nasz buścik? Jeszcze czterdzieści pięć dni, półtorej miesiąca. E, półtorej miesiąca. Gdzie są czołgusie? Czołgusie są... Czołgusie zostały w tyle niestety. Nie mamy czasu czekać na czołgusie. Spróbuj na razie piechotą to le, le, lekutko pokąsać. Spróbuj, dobra, mamy lepsze czołgi. Czy my możemy coś jeszcze zrobić do tych czołgów? Przydałyby się pewnie te i te do, do zrobienia. To jest dziewięćdziesiąt pięć dni, dziewięćdziesiąt pięć dni. Czy my chcemy czekać kolejne trzy miesiące? Chcemy. Chociaż, dobra, zobaczmy na razie, czy będziemy potrzebowali tego, bo to nie zawsze jest potrzebne. Chociaż nie, i tak musimy czekać, aż się wybada, bo to da, odblokowuje kolejne działo. Ta. E, z tego pierwszego działa nie ma co korzystać. No dobra, no to badamy w takim razie yy, silnik zbadaj? Ta, silnik zbadaj. I tak musimy czekać na lepsze te, na lepsze działa. Dobra, rozpocznijcie tu dro drobną ofensywę. Możecie z tej strony? Nie możecie z tej strony, okej, okej. To pod Stuttgartu też wypłyje z Stuttgart part. Niedobrze. Ameryka, ej! No dobra, tutaj każdy z każdym będzie walczył. Nie mają drzewek, ale są chyba eventowo skryptowane, że mimo wszystko lecą na tą wojnę. Gdzie mają pełno duchów narodowych.
Fallout with the British. A, Brytyjczycy, Brytyjczycy. Zaskakująco słabo są bolszewicy. Zaskakująco słabi. I to, że mają wojnę gdzieś tam w tej Azji, to nie ma większego znaczenia, bo oni chyba raczej tutaj głównie nie walczą. O Jezus, Japończycy. Naprawdę, Japończycy. To jest wasza armia. <laughs> No dobra, ale tam, gdzie jest nasza armia manewrowa, to jest bliski, znaczy Endsieg manewrowy, przypominam. No nawet jeszcze bez czołgów to puszujemy. No po co komu forty i jakieś okopanie się, jak można, jak można uh, kontrofensywy robić. No, od razu lepiej. Od razu fajniej. Dobra, przerzuć tę dywizję. Wy wejdźcie tu, bo tych wycofuję, okej. My na razie bez tych czołgów lecimy, okej. Heidelbergi. Do, jak jeżeli dopuszczujemy do Holandii, tutaj nie możemy też zbytnio za południe iść, bo my chcemy tutaj w kociołku zapchnąć. Mam nadzieję, że elitarne pruskie niemieckie dywizje w kociołku będą zamknięte. Manpowera na razie styknie, musimy podnosić. Musimy Guderiana wrzucić i w końcu wrzucić gospodarkę wojenną, albo że od razu total, total moba, bo my jesteśmy na częściowej. Bo nie było kiedy, bo niestety P P nam kradną wszyscy. Wszystko wszędzie nam P P kradnie. Zrób tutaj szerszy wyłom. Czy gdzie puszujemy? Mamy zielono? Mamy zielono. Samolotów też dawno nie upgrade'owaliśmy. My tutaj chyba kończymy badać. My już skończyliśmy badać. Można by nowy samolot zupgrade'ować, yy, wrzucić do produkcji, nowy myśliwiec. Yy, I wiecie co? Ja chyba to zrobię. Chyba to zrobimy. Dobra, nowy model samolotu. O Jezu, ale nam po gumie trzasnęło. Ale nam po gumie trzasnęło. Problem jest taki, że my też za dużo tej gumy nie możemy importować. Musimy zwiększyć, yy, musimy zwiększyć krajową produkcję gumci. Dokładnie. Mm. No, cała guma jak zwykle u Brytyjczyków. Ty jeszcze budujesz te syntetyki? Budują się. Dobra, one powinny troszeczkę gumci oddać, bo daliśmy tam odpowiednie rzeczy. Także nice. W, w myśliwce mamy co, co oszczędzać, zwłaszcza że mamy, mamy dużo technologii buścików pod myśliwce wybrane. Właśnie po to, żeby trzymać tą przewagę w powietrzu. Nie mamy tyle rzeczy do kasów, ale właśnie mamy do, do tych wspomnianych owych fightersów, które powinny nam zdobyć. A, po raz kolejny witamy w fałdzie. Okej, okej. Okay. Lecimy. Puszuj dalej. Okej. Czy wy się zatrzymaliście? Tak, zatrzymali ich. Pod Verdun i Metz stanął front pod Liżem. Dobrze, na terenach Belgii. Trochę tak Great Warowo. Okej. Jakbyśmy coś takiego zrobili, to byłoby, by, byłoby yy, wybornie. Gdzie są nasze szalone ciężaróweczki? Szalone ciężaróweczki naprzód, naprzód. O, tu jest szalona ciężaróweczka. Leć, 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 a ty go zatrzymaj. Zatrzymaj. Mhm. Mhm. Tą górską możesz do drugiej strony zarzucić, żeby na kilka, na kilka kratek szedł ten wyłom. Na kilka krateczek. Jezus, wątróbka i, i, i bursztynek pod dowództwem Kleberga. Nie mylić z Kutrzebą, bo ja chyba cały czas go z Kutrzebą myliłem przez jakiś czas. E, oj, to jakieś forty są. A, to nie nasze forty. E, to nie nasze forty. Dobra, e, skróć wam linię frontu. Och, jak zwykle trzeba wam linię frontu skracać. Coś takiego. I tu zdecydowanie coś takiego.
O, w ten deseń. Mam nadzieję, że piechotka nadąży. Piechota nad wami nadąży. Tutaj... Czemu ty to atakujesz? A, pewnie chcieliście wrzucić dywizję. Tu z dwóch stron jesteście atakowani. Tu wytrzymujemy desantów, na razie żadnych brak. Paliwcio na miesiąc jest. Ofensywa jeszcze. Ej, dopiero piętnaście dni minęło i my taki postęp zrobiliśmy. Super. To, to jest, to jest prawdziwy blitzkrieg. To jest prawdziwy blitzkrieg, a nie zrobienie fortów dziesiątek i czekanie, aż bot się wypali. Nasi przeciwnicy się wypalą na sprzęcie. Nie, nie. To jest prawdziwy blitzkrieg. To jest prawdziwy blitzkrieg. Atakujesz, cofasz, odskakujesz. Atakujesz, cofasz, odskakujesz. Dobrze, odbiliśmy popę, stolicę naszego popeta jakiegoś. Weź tym czołgusiem tu, tu zakręć. Pomóż im troszeczkę i tą piechotę też podrzuć. Dobrze, dobrze, wjeżdżamy do Düsseldorfów. Nice. Teraz pytanie, czy będziemy oddawać terytoria w Hancji, czy wszystko do nas będzie trafiać? Ja bym chciał, żeby część terytorium do Francji jednak trafiała. Eee, Ask Military Access. Tak, chciałem, żeby to jednak Francja trzymała, żeby ona tutaj dywizję wrzucała. Eee, ale chyba to powinna właśnie Westfalia, czy jak to tam się nazywało, dostawać. A nie dostaję tego. Także drobny problem jest. Bo my to wszystko chyba przejmujemy. A to oznacza, że Francja nie będzie graniczyła z Prusami. Hmm. Okej. Pytanie, czy Brytyjczycy czy na tym modyfikacji są w stanie zrobić sensowny desant i kuku Francuzom, bo na razie to co? Oni walczą w koloniach. W koloniach walczycie, a i gumę im zabierzecie. Nie możemy mieć wojny z Anglikami. Jeszcze nie teraz, dopóki nie mamy zabezpieczonej gumy. Bez gumy to, to giniemy, bo nie będzie powietrza, a bez powietrza... Powietrza, znaczy gumy potrzebuję, bo oddychać muszę, czy coś takiego, rozumiecie? Taka metafora. Kto wie, ten wie. <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, goddammit? No właśnie, co tu się dzieje? Dobra, Dortmund, do Holandii, jeszcze Essen. O, o, Brytyjczycy mogliby to strategicznie zbombardować, albo Francuzi, czy ktoś. Świeża piechotka do Wuppertalu. Nice. O, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Na trytytkę, ale jakoś to utrzymamy. No, bo tutaj też tak trochę, ten Stuttgart też możecie odbić, że nam tu nic nie skapitulowało przypadkiem. E, Bambergi się odbijają. Dobra, Dortmund padnie. Essen chyba też. Tu mamy puste prowincje. Możesz zrobić atak z kolejnego kieruneczku. Doktrynka, doktrynka powietrzna, close air support, jak najbardziej, jak, jak najbardziej w cenie. Czy widziałem Zetkę? Zetkę. To nie jest ta Zetka, ani nasza Zetka z Z Z Z. Tak, <laughs> każdy ma swoją Zetkę. No, kurde, no sporo piechoty wrzucili do tych Dortmundów. Sporo piechoty. Artyleria plus infantry, equipment, light tanki, których nie potrzebujemy. Nie jest źle. Jeżeli chodzi o sprzęt, nie jest źle. Nie jest najgorzej. To nadrobiliśmy i, i brakuje anti-airów i tego. Trzeba też nad anti-airami popracować. No i co? I tutaj się nasza ofensywa zatrzymała, bo S N przegrywamy. Dortmund też trochę zwolnił, ale teraz możemy podejść na, od Dortmundu, od kolejnego... Od kolejnego frontu. Tutaj kolonia ma rzekę, więc lepiej lecieć w S N mimo wszystko chyba.
Chyba. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, ale wystarczy, że chyba Dortmund padnie i właśnie możemy zrobić tak, ty możesz zrobić tak. I ty możesz na, na Hama tutaj, o właśnie, dosłownie na Hama możesz puszować. Sprzęcior, bierzemy. Trzy dywizje, no tak, trytytka tam się domyka, czołguś mógłby atakować. Straszny burdel. Ej, żebyśmy zaraz my się nie odcięli. No tutaj jest tak troszeczkę wąsko. Wąziutko. Weź to zajmij tylko po to, żeby w razie czego ich spowolnić. Tu wracamy, byliśmy pod Poznaniem i Kostrzyniem, a wracamy na Śląsk. Dobra, możemy wrócić na te nasze pozycje wyjściowe. Teraz mamy inne priorytety, a nasze priorytety obecnie właśnie umierają. Bo nie jesteśmy w stanie domknąć kociołka. No nie gadaj, że tak blisko. Ach. Dobra, na Essen się skupcie. Skupić się na Essen. Więcej dywizji do ataku na Essen. Tylko trzy piechoty tego bronią. Trzy piechoty. Boost jest? Jest. siedemnaście dni. Zdobądźcie to miasto. Tu nie ma fortów? Nie ma fortów. Zrównać to miasto z ziemią. Dobrze. No i buściki nam weszły? Nie, co my zrobiliśmy? A, to zrobiliśmy. Mm, mniejsza kara, dobra i planowanie, spoko. Zrób to, dostaniemy dwa darmowe syntetyki, to jest w sumie najważniejsze. Mm, dwa darmowe syntetyki, bo znowu nam ropa schodzi. Jeszcze gumę dostajemy. Jezus, jaka bitwa o Essen. Eee, przełomowy moment e, tej batalii, żeby to Essen nie zamieniło się w Stalingrad. Zwłaszcza, że naszych flanek bronią Bawarczycy, inne dziwne e, papety nasze. Jeżeli to zostanie od, zamknięte, to, to kociołek Paulusa. O, Essen zdobyliśmy, dobra, weszliśmy do miasta. Weszliśmy do miasta. Dobrze. E, teraz trzeba domknąć kocioł, a, żeby i samemu nie wpaść w kocioł. A, mieć kocioł i zjeść kocioł. Tak, dobra, atakuj tędy, tu cyk, e, więcej dywizji, e, domknąć. I to wszystko tu będzie kociołkiem. O Jezus. Wielki sukces naszej armii. Dobrze, jest, mamy, mamy, zamknęliśmy, zamknęliśmy. Teraz wy tu jesteście bez zaopatrzenia, w sensie w teorii bez dostępu do zaopatrzenia. Pewnie za kilka dni poczujecie y, burczenie w brzuszku. A już tu pierwsze dywizje, widzę, że skrzyneczki się zaczerwieniły. Dobrze, dobrze. Nie wiem, to jest dywizja odciętych, ale na pewno ratujemy Francuzom cztery litery. Na pewno Francuzom ratujemy cztery litery. Odsiecz, odsiecz pod... Yy, no taka werdę. Aha, bo oni już przekroczyli rzekę. No właśnie. E, na północ nie poczujecie, na południe, panowie, w kierunku Paryża. Odsiecz. O Jezus, żeby Habsburgowie musieli Napoleona ratować. Do, do jakich to czasów dożyliśmy? Hmm, doktrynka. E, nie potrzebuję desperackiej obrony. Nowoczesny blitzkrieg, klasycznie. O, i ja tu, czy ja tu wyczuwam, czy ja tu wyczuwam Romla? Czy ja tu wyczuwam Romla? O, prze, przeszliśmy do Bonu. Nice. Leć dalej. W sumie moglibyśmy też spróbować od razu na tego Hama wejść. Ale tu wchodzi pan Erwin Rommel. Trzy dywizje pancerne. O tak. Kolonię trzeba zdobyć i zabezpieczyć przyczółek. Widzę, że tu weszliśmy, ale nie weszliśmy. Ej, strasz... Czekaj, czy oni mi wyparł... Straciliśmy tę dywizję. Jedna ciężarówka padła.
Jakieś randomowe piechotki zginęły. Bo byliśmy w tej prowincji, ale nie byliśmy w tej prowincji, rozumiecie? Oni mi zginęli. Ta, bo są dziury w dywizjach. E, oj, paradoks, paradoks. E, tak to się bawić nie będziemy. No dobra, ważne, że czołgów nie straciliśmy. Mogło być gorzej. Pamiętajcie, że my nie tylko walczymy z botami, znaczy z, z naszymi wrogami, walczymy też z paradoksem. I cały czas staramy się o reparację za potop, tak jest. Widzę, że tutaj razem z Francuzami ramię w ramię puszujemy. Dobrze. No, awans asa, świetnie. Yy, pelotki lepsze, zgadza się. Zgadza się, lepsze pelotki wrzuć. Aachen zdobywamy. Tylko że my to go im nie oddamy, nie? Tak, bo to jest nasz papecik. To jest nasz papecik, szkoda. Myślałem, że będziemy mogli znowu zmusić Francuzów do walki. Aha, desant. Dobra, wy się skupcie na Brytyjczykach, a my się skupimy na, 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 na naszych szkopach kochanych. Czekaj, czy to jest port? Czy daliście im zajmę, zająć porty w Niderlandach? To nie jest kocioł. Oni mogą, jak, jak się Niemcy uprą, to mogą stąd nawet wszystkie dywizje ewakuować. To jest port w Antwerpii, który daje im zaopatrzenie. A propos zaopatrzenia. A propos zaopatrzenia. Dobra, ale nie poddajemy się. Ten kocioł będzie waszym kotłem. Więcej dywizji w tym przyczółku za rzeką. trzynaście dni ropy, dobrze. Jeżeli chodzi o gumę, to powoli pierwsze fabryczki zaczynają oddawać. My robimy jeszcze przetwórstwo ropy. Ta, ale jest dwieście dni. No zarobiście. Super. Właśnie kminiłem tak, że powinni chyba szybciej tracić. O, ale tu Francuzom ziemię oddajemy. Tylko Papetowi jemu nie oddaliśmy. E, oni powinni szybciej tracić supply, no właśnie. Chyba że Francuzi, ale nie, Francuzi nie dominują. Chociaż są jakieś bitwy morskie, bo to teraz konwojami muszą dostarczać. Ja mogę zobaczyć, jakbym miał wywiad, to bym zobaczył liczbę waszych konwoi. Jest, dwa tysiące, dobra. Dobra, nie było pytania. Eee, gdzie jest Bamberg? Bamberg, dobra, Bamberg, taka linia frontu. Legnica, Głogów znowu stracony. <laughs> Panie Ernst Sierumie? Eee, o, Shalom my lady. Jezus. Chciałem cię do frakcji zaprosić, to jakaś komunistka, no. O, kociołek z jednej dywizji. Wiecie, takie kociołki też lubimy. Każdy kociołek to kociołek. A każdy kociołek to kociołek. Dobrze. Ten czołg w Karlsruhe trzeba zniszczyć, dobra, to wyparowało, świetnie. Ech, puszujcie dalej. Mhm. Skończyły się buściki, to zaraz znowu lecimy, jak tylko P P się od odnowi. Od razu będziemy lecieć. Nice. A jednak, a jednak Duńczycy, no dobra, zapraszamy, no, no wszyscy, wszystkich zapraszamy do naszych tych. Wszystkich zapraszamy do naszego paktu przyjaźni, szczęścia i radości. Widzę, że nasz pakt przyjaźni, szczęścia i radości w Chinach umiera. Niestety. Niestety. Ale zaskakujące, że jedna dywizja pancerna, jedna dywizja pancerna powstrzymuje te nasze tutaj. dwudziesta czwarta niemiecka dywizja pancerna. Jezu, oni z meszki nawet powrzucali, burżuje. Z meszki powrzucali. Tu przejdziecie tą rzekę w końcu, czy nie? O, i Karlsruhe zdobyliśmy. Okej.
Malutkimi kroczkami ech, idziemy w kierunku Berlina. A bo tu jakieś forty dzikie są. Kanada skapitulowała. To chyba dobrze, bo to brytyjskie. Brzmi brytyjsko. Brzmi bardzo brytyjsko. Dobra, ale tu się przebiliśmy. Przez Luksemburgi. Przez Luksemburgi do Paryża. Tu już szalona ciężarówka jedzie. Jezus, ropa to tak na trytytkę się trzyma. O, jakiegoś meda złapaliśmy. Jezus, ile oni mają tych medów naciapanych. Ale powoli im zaczyna brakować znowu sprzętu. To bardzo dobrze. Okej. No to teraz się uda ten kocioł. O, ten kocioł będzie waszym kociołkiem. Więcej dywizji na północ. Na północ musimy... Nie, tu nie chodzi o to, żeby ich wypchnąć, tu chodzi o to, żeby ich zniszczyć. O tak, jak ten desant umiera. Bardzo dobrze, panie Bonaparte, bardzo dobrze. Bić Brytyjczyków po kesku, zatopić tą przeklętą wyspę. Jeszcze troszeczkę brakuje. Pytanie, czy my chcemy znowu boosty, czy chcemy Total Moba? Ja bym Total Moba wrzucił, żeby nadgonić z gospodareczką. Aha, tylko że tam trochę umiera ta ofensywa. Troszeczkę. Dobra, yy, więcej syntetyków i mniej gumy. My lecimy też na tym... Yy, my lecimy na eksport fokusie, więc część surowców niestety idzie na handel. Nie mamy czasu tego zmienić. Tutaj militarki możesz trzaskać. Właśnie, czy my coś jeszcze zarabiamy z handlu? Kupują, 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 kupują. O Jezus, my... My nadal więcej sprzedajemy niż kupujemy. W sumie my obecnie nic nie kupujemy. Nie, trochę kupujemy. Dobra, na, na razie nam się to opłaca. Na razie nam się to opłaca. Tak, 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 tak. Wrzuć tutaj i te dywizje tu. O, dobra. Okej. Już francuskie czołgi są na południu. Ta, tu, tu Zagłębie Sary dla Francuzów odbijamy. I na mur odpuszowujemy. Szkoda, że ta Antwerpen wcześniej nie padło. A ja tego nie zobaczyłem. Ale ważne, że główny front też się utrzymuje. Halo, gdzie są nasze czołgi? Czemu czołgi nie są pod Antwerpią, tylko gdzieś tutaj walczą pod Metz? Dawaj na północ. Gdzie jest drugi czołg? Może dwoma pancernymi. A, tu dwie pancerne się zagubiły, ta? Tak, dwie pancerne. Dawaj na północ, bo nie możemy tego przepchnąć. Och, dobrze, Bruksela padła. Ech, dawaj pod Gent. Okej, ty tu zostań. Atakuj. Dobra, przy, przygotowujemy, przygot... No nie mów, że kolejny port straciłeś, dzbanie, z spadochroniarzami, jakiś Fallschirmjäger. O, dobra, atakuj tu. Mhm. Się trzyma, nic złego się nie dzieje. Aha, widzę, że pancerna próbuje przerwać oblężenie, znaczy oblężenie, kociołek pod Baines. Wy, wytłumaczmy im, że, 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 że popełniałem błąd. Dawaj, ground, ground support zwiększ. Mhm. Dobra. Więcej tu. Gdzie ten czołguś jest? Gdzieś mi znowu drugi pancerny zginął. Tu jest. Dobra, Antwerpia padła. Jeszcze tylko w Gencie mają porcik. Ale go atakujemy. I oni atakują od razu Brugię. Dobra, i teraz to będzie kociołek. Jezus, takiego kotła to jeszcze nie miałem. Od Roczysz Paryża przez Papety. Wow. Nowy wymiar Endzigu. Nowy wymiar Endzigu. Dobra, Gent odbity dla Francuzów. O Jezus, panie Francuzy, zawał serca przez was. Zawał serca przez was. No, taki kociołek. Taki kociołek z lotu ptaka widać. W sumie z kosmosu, słoneczkiem jesteśmy. No, troszeczkę pancernych, troszeczkę piechotki.
Zawsze coś, zawsze coś. Mam nadzieję, że to na, na, na nasz licznik straty będą. E, znaczy na, na, no, zadane obrażenia przeciwnikowi, a nie, że Francuzi za darmo dostaną, że na ich terytorium dobijamy. Aha, bo to aż tak otoczyłeś. Dobra, nie ma znaczenia, po prostu teraz to wyciąć. Mmm, ależ pięknie. Ach, drugi kociołek powstał, w sensie przecięliśmy go na pół. Bardzo dobrze. Kiedy kociołk, kiedy kociołek zaczyna pękać na mniejsze kociołki, to oznacza, że, że potrawka w środku zaczyna dochodzić. O tak. Z książki kucharskiej Zającewa. Dokładnie tak. Weź ich skontruj, żeby nie uciekali. O, kolejny, haha, dywizja pancerna. Ej, te Prusy zrobiły naprawdę spoko... Nie, Dania skapitulowała. Naprawdę spoko dywizje pancerne. Ja. Nie no, całkiem spoko to zaczyna wyglądać, bo nasza druga pancerna jakimś cudem znalazła się na północy i zaczyna ich puszować. Zaczyna ich puszować w kierunku Wilhelmshaven i Bremen, tu gdzie powinni być Francuzi w dniu wypowiedzenia wojny. A nie, że Francuzi w dniu wypowiedzenia wojny szykują obronę Paryża, gdyby, gdyby nie nasza armia. Każdy Endsieg ma swoich Włochów i Bebicich. <laughs> Nie mogę. Ej, piękna rzecz, piękna rzecz. I co, da się rozegrać fajny Endsieg bez, bez, bez Endsiega? Da się rozegrać. E, a właśnie, ja miałem czołgusie zacząć montować lepsze. Poprzednia wersja czołgu nazywała się Makło A, tak? To teraz nazwiemy to Makło B. Kurde, nie ma też czasu zrobić działa samobieżnego. No bo cały czas w sumie, ale nie no, w sumie moglibyśmy. Tylko czy będzie nas stać na produkcję tego? E, koszt produkcji dwadzieścia jeden. Czy one są tańsze niż tamte? Nie, droższe troszeczkę. Hmm, spoko, armoru. Kurde, nie wiem, czy potrzebujemy więcej armoru, bo raczej i tak nas nie przebijają. Chyba za dużo armoru. Albo dobra, niech będzie, będziemy mieli takie tonki czołgi, takie, takie, takie medy, porządne medy. E, gdzie są te makła? One się praktycznie nadrobiły, to makło B teraz wrzuć. Mhm, więc więcej chromosomów. Jeżeli znaczy, że potrzebujesz więcej chromosomów, to znaczy, że, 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 że czołgusie są piękne. Nie, bo so, po soft attack byśmy z działa samobieżnego zrobili. E, I stać nas na to. Docelowo nas na to stać. Tak, tak, tak. Jeszcze nie teraz, ale kiedyś zrobimy działa samobieżne pod... O, ty kociołek kolejny. Leć dalej. Mm, zacznij to kildem. Okej, ostatnie trzy kropeczki z tego kociołka francuskiej odsieczy są likwidowane. Dwa zostały, keski spadające, bardzo dobrze. I tutaj też jest kociołek piękny. O, jaki soczysty. O, jaki wypocony. Okej, nieciekawie, nie wiem jak do tego dopuściliście, ale proszę zostawić moje dywizje. Proszę je zostawić. Jak wy daliście się odciąć, to ja nie wiem, kto, co, co tutaj przepuszowało. To była jedna pancerna, dwie piechotkę. Powinniście to wy, wy odbić. Ta, tutaj zginęło. Powinniście to odbić. No, no musicie, panowie. No nie róbcie sobie jaj. Musicie to odbić. E, czterdziesty drugi, nie, do piechoty daj buściki. Mhm, czterdzieści. Oj, keski mi zaczynają spadać. Przestań puszować. Zrób tylko, żeby był atak z drugiego kierunku. Na razie się brońcie. Tam górskie są. Ajaj, tam troszeczkę dywizji może zginąć. Żeby chociaż te górskie przeżyły. Dobra, tutaj keski spada. Znaczy jak to zginie, wielka strata, ale no niepotrzebna. Bardzo niepotrzebna.
Bardzo... Oj, zginął. Nie, bo trzeba poszerzyć, żeby kombat już był, ale widzę, że nie dajecie rady. No właśnie, bo tak na siłę. Oj, oj. Dobrze, że tam żadna pancerna się nie zawieruszyła. No, chyba, chyba przełamiemy kociołek naszych dywizji. Tam chyba dwie, trzy zginęły. Piechoty. Górska chyba żadna nie zginęła. Ta, dobra, wyciągnęliśmy was. O Jezus. Ale teraz nasza zemsta będzie słodziutka. Oj, nasza zemsta, że chcieliście mi tam dywizję po, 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 poniszczyć, będzie słodziutka. The Naval Mission uh, taktyczne. Air Superiority, zdecydowanie. Zdecydowanie Air Superiority. Dobra, szalone ciężaróweczki jadą. Zakręcisz tutaj? Ta, fajnie jakbyśmy odcięli te dywizje pancerne. Ty na południe spróbuj. Tu, do tego. O, nice. A ty dobrze jakbyś ich skontrował pod Bremen. Mhm. A ty w sobie możesz Wilhelmshaven z drugiej strony przeatakować. O tak. Zemsta. Chcieliście zrobić kociołek na zającu. Zając zrobi kociołek na was. Tak mówi staro paradoksowe przysłowie. Czemu tu są forty dziewiątki? Kto to postawił? Co jest z wami nie tak? Wy niepoważni jesteście? Kto tu dziewiątkę zbudował? Co jest? O, my tu też mamy. To Francuzi musieli te dziewiątki budować chyba, bo to jest ta Westfalia. Jezus, dobrze ja to zobaczyłem. Tak kminie właśnie, czemu nasi wyciągają jeden soft ataku? Że w sensie jeden ataku. Jezus, forty dziewiątki. Z jakiegoś Maginota znaleźliśmy westfalskiego. A to jest nasz papecik ym, luksemburski, nie? Coś takiego. Coś takiego. Spróbujemy jeszcze tutaj coś poświrować. Może się uda. Troszeczkę te forty mnie, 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 mnie zmyliły. Nie wiem, czy to jest dobre, dobre to, co teraz robimy, bo nie możemy asekurować ich z tej strony. Czy na pewno możemy skontrować dywizje, które się tutaj pchają. Moglibyśmy to właśnie ten Munster zdobyć i pojechać sobie dalej z tego Munsteru, bo to znowu są te forty dziewiątki, trzeba to minąć jakoś. Bo docelowo możemy wrócić tu. Tu możemy wrócić na, na, na środkowe Niemcy, bo tutaj się troszeczkę zagęściła atmosfera, a te forty dziewiątki tylko podgrzewają atmosferę. <laughs> Nie, to nie jest zdrowe, co my teraz robimy, to jest bardzo niezdrowe. Ale cóż, jak się powiedziało raz szaloną ciężaróweczko, to trzeba ciągnąć szaloną ciężaróweczkę. Aha, i widzę, że Francja za zamknęła swój eksport i nasza guma umarła. No dobra, nie ma od kogo kupować, kupuję od ciebie, jak te syntetyczki. Za mało ich będzie, potrzeba więcej syntetyków. My mamy tam technologię na, na tą gumę, czy nie? Bo ja to robiłem chyba, tylko na gumę. No właśnie, plus jeden. Powinniśmy zacząć troszeczkę więcej tego produkować. Znaczy ja wiem, że mamy drzewko rozwoju kolonii, tylko problem jest taki, że z kolonii tak byśmy... Aha, nasza kolonia umiera, bo... Ruskie medy są w koloniach. Ruskie medy puszują Kenię i Somalię. Okej, dobra, to nie mamy kolonii. Dobrze, że w nią nie inwestowaliśmy. No, kolejny desant pod Dunkierką, Calais. Okej, okej. Brytyjczycy desantujący się na Dunkierkę. Bronioną przez Francuzów. O Jezus, abstrakcja sięga zenitu. Nie wiem, czy nie wycofać się stąd, bo to tak troszeczkę trytytka tego nawet nie trzyma.
Nawet trytytka tego nie trzyma. Znaczy, yy, wkurzamy Niemców i jest szansa, że zdobędziemy Bremen i Wilhelmshaven, bo musieli dywizję poprzerzucać. To jeszcze ten kociołek na, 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 na nas blokuje. I na tych fortach trochę się wykrwawili. Moglibyśmy spróbować na szybko wykorzystać to, że na tych fortach przypalili organizację i pusznąć to do przodu. Dobra, myślę, że na dziś styknie. Great sukces, wielki kociołek, odsiecz Paryża. O, pokażcie tylko straty jeszcze. O Jezu, jakie to jest wypocone. No już podchodzimy pod, pod milion naszych własnych. No, naszych petów nie liczymy, nasze własne milion. Niemcy trzy i pół miliona, z Austriakami z nami trzy dwieście. Bardzo ładnie. Eee, Sowieci milion czterysta. Pokaż francuskie straty, sto osiemnaście tysięcy. No widać jak, widać jak walczycie. Widać jak walczycie, ale piękne niemieckie straty. Ja nie wiem, czy tam w Niemczech niedługo się tam e, ludziów nie zacznie brakować. Wy jesteście, aha, wy już na beczkach lecicie. Hmm, okej, okej, fajnie. Łapek w górę, soczysty kalendarz, do jutra, cześć!